Siemanko, siemanko. Z tej strony Mariano. Dzisiaj chciałem wam pokazać mój nowy zakup, który przyszedł. Przyszedł w paczuszce, zakupiony w firmie flytoy.pl. Przyszło bardzo szybciuśko. To jest mój kolejny dronik. W końcu się doczekałem, zbierałem pieniążki i kupiłem coś lepszego, fachowego. Otwieramy kartonik, a w kartoniku to jest moje pierwsze otworzenie wręcz. Na wstępie ukazuje się nam manualik, płytka, instrukcja w języku polskim przetłumaczona. Prawdopodobnie zaraz zobaczę. Także tak, wszystko co tutaj się ukazuje. Najważniejsza sprawa, dronik. Zdążyłem wyczytać w internecie, że jest w pełni wykonany z karbonu. Muszę go wyciągnąć. Z racji tego, że to jest wszystko na żywo kręcone. Kolega kręci, to tak na żywioł trochę leci. Obudowa wykonana z karbonu, silniki bezszczotkowe na łożyskach. Także jeżeli będziemy latać i nie będziemy mieli kolizji, to wszystko powinno działać wręcz wiecznie, ponieważ tu są łożyska. Ale jak będziecie latać w zapylonych jakichś takich rejonach, to proponuję dokupić sobie sprężone powietrze, żeby sobie oczyszczać te tutaj cewki, żeby tam się nam nic nie przetarło. No przed oczami tak naprawdę przykuwa uwagę głównie ta wielka antena. To jest antena do transmisji wideo wykorzystywana. Producent zapewnia, że do kilometra nawet jest w stanie nam przesłać tą wizję. I różne inne parametry dotyczące charakterystyki lotu tego sprzętu, między innymi jak bateria jest w jakim stanie naładowana i inne takie parametry, które tak naprawdę niedługo zobaczę, ponieważ jeszcze nim nie latałem. Z tyłu przykuwa nam uwagę te wielkie pozłacane styki. Tu leci, płynie ogromny prąd, żeby zasilić te wszystkie cztery silniczki, nie? Z przodu, o, tutaj mamy przykrytą kamerkę, bardzo dobrze. Nic się nie zapyliło. Kamerka HD. Z przodu doświetlenie, a zarazem takie orientacyjne punkty dla nas. Białe, mocne SMD diody. Z tyłu analogicznie czerwone.
Ze sterowania prawdopodobnie będziemy mieli opcję nawet ich wyłączania, jakbyśmy chcieli ukryć nasz lot. Sprzęt wygląda generalnie tak. Wszystko jest modularnie. W przypadku uszkodzenia można to wszystko wymienić, podmienić. Sprzedawca zapewnia serwis do tych sprzętów, więc w razie coś, jeżeli kraksa nie będzie zbytnio duża, to podejrzewam, że części u niego znajdziemy. Także na razie to by było chyba tyle a propos dronu. Tu mamy dosyć duży koszyk na baterię, którą za chwilę pokażę. Tu jest też bardzo istotna sprawa w sumie dla fanatyków, aktualizacja oprogramowania. Na stronie Walkera albo i sprzedawcy możemy doszukiwać się nowych aktualizacji oprogramowania, jak i być może sprawdzić sprawność naszego drona poprzez diagnostykę. Tu mamy port micro USB. Jakiś dodatkowy port, który być może jest z jakiegoś kolejnego modułu, którego nie znam. Koszyk jest przygotowany w ten sposób, że można tu zamontować nawet kamerkę GoPro. Więc no, nie musimy korzystać z tego, co tutaj jest zamontowane. Wydaje mi się, że HD powinien zadowolić nasze oczy i nagrania, które przechwycimy z nich. Dobra, to jeżeli chodzi o drona, to by było na tyle. To jest mój tak pierwszy, ja bym nazwał to profesjonalny sprzęt, ponieważ wcześniej nie latałem na takim masywnym modelu z karbonu. No, kolejną istotną sprawą jest sterowanie, które tutaj mamy. Ja akurat kupiłem zestaw ze sterowaniem z racji tego, żeby być 100% pewny, że sterowanie będzie współgrać z tym sprzętem, natomiast jeżeli masz inne sterowanie, wyższy model, nie ma problemu z tym sprzętem Walkera Runner 250, czy inaczej się czyta Walkera Runner 250 bez problemu sobie daje radę, jeżeli chodzi o komunikację. Wszystko jest na bardzo swobodnych takich sankach łożyskowanych. Działa to bardzo lekko, więc można dynamiczne ruchy powodować i na pewno nie będzie problemu z lotem, że tak jak w tańszych modelach, że coś się zacina i może ten dron nam upaść. Przełączniki, dodatkowe jakieś kalibratory cyfrowe, które możemy orientację lekko zmienić w przypadku, gdy dron miał jakąś kolizję, jest już lekko jakoś wyeksploatowany, jakiś silnik czy coś, możemy lekko mu przesunąć, zmniejszyć dokładność ruchów obrotowych łopat, więc na pewno będzie stał nam w miejscu wręcz.
Przełączniki od orientacji to zapewne ktoś, kto ogląda ten filmik, to będzie wiedział, od czego służą. Tutaj jest bardzo ważna, istotna sprawa, jeżeli chodzi o ten sterowanie, ponieważ z wcześniejszymi moimi dronami miałem do czynienia, były klapki takie chińskie, wsuwane. Niestety powodowało to, że bateria powodowało, że wypadała, coś się wyłamywało. Tutaj widać, że producent zastosował w końcu jakieś normalne rozwiązanie. Oczywiście mamy taki pak bateryjny, wymienny prawdopodobnie, jeżeli byśmy sobie dokupili, on jest odłączany, można mieć gotowy w kieszeni kolejny moduł w razie gdyby ta bateria nam się kończyła. Oczywiście mamy wskaźnik, powiadomienie dźwiękowe, że bateria już nam się kończy. Kolejna opcja, a może nie będę wydłubywał, już jeszcze chcę się cieszyć nowością tego sprzętu. Tu mamy możliwość podłączenia zasilacza zewnętrznego i wiadomo, baterie nie będą nam potrzebne, bądź może jest system ładowania i stosując akumulatorki będziemy mogli ładować może przez te sterowanie. Jeszcze tego nie próbowałem. To jest kolejna zaleta. Właśnie w tej edycji bardzo mi na tym zależało, że znajomy, który ma wyższy model, będzie mnie powoli wdrażał w tego drona, jeżeli chodzi o ewolucję, które chciałbym się nauczyć. Już na tym sprzęcie mam takie możliwości. To jest złącze, mały jack bodajże i załączony jest kabel. Kabel, który ma możliwość łączenia się czy z komputerem, czy z drugim sterowaniem i w przypadku, gdy popełni błąd, osoba doświadczona przejmuje kontrolę i tego drona w jakiś sposób tam sprowadzi na ziemię, gdyby coś się złego wydarzyło. Ekran LCD oczywiście podświetlany, możliwość dodatkowych opcji. Nie przygotowałem się trochę, więc no nie mam teraz tylu baterii, bo aktualnie się ładują, ale dobrze się orientujecie, prawdopodobnie menu jest zawsze podobne w tych sterowaniach, także latamy legalnie, ponieważ 2,4 GHz jest dopuszczona częstotliwość do użytkowania. Weźcie to też pod uwagę, jak będziecie latać w gęstej zabudowie, to producent mówi o kilometrze, ale wiecie, zakłócenia są, telefony komórkowe i różne inne urządzenia, które trochę zakłócają to, więc to trzeba było wytestować, powoli się tam oddalać i wracać. Nie ma sytuacji takiej, że oddali się za bardzo i dron nagle spadnie, ale no musisz wziąć pod uwagę tak, że w razie co to lekko podbiegniesz czy coś, to troszeczkę ten zasięg skrócisz. Kolejną bardzo istotną sprawą jest mikroprocesorowa ładowarka, która jest zawarta w zestawie. Podłączenie zasilania jest na standardowy wtyk dinowski.
I powoduje to, że ładowarka tak naprawdę odetnie nam ładowanie ogniwa bateryjnego w tym momencie, gdy ona będzie już w pełni naładowana i gotowa do lotu. Sygnalizacja będzie odnośnie tej diody. Ta dioda nam się zapali bądź zgaśnie. W tym momencie możemy ruszyć w lot. Pierwsze ładowanie to jest do 2 godzin nawet, więc na dobrą sprawę warto się zabezpieczyć, albo jeżeli lecimy gdzieś i chcemy więcej latać, to dokupić sobie dodatkowy zestaw bateryjny bądź szybszą ładowarkę mikroprocesorową. Są takie, które nawet niecałą godzinę są w stanie naładować całe ogniwo. Ale lepiej mieć chyba ogniwo wymienne, ponieważ szybkie ładowanie może skrócić żywotność tego też ogniwa. Jak widzimy, potężne, pozłacane styki. No, ten prąd trzeba przesłać. Tu prąd jest rzędu 10 amperów, może nawet sięgać w momencie, gdy mamy manetki na maksymalny poziom ustawiony. Tu potem widzimy przewód do ładowania. To nie jest zwykły przewód do ładowania, zwykłe złącze. Trzeba zwrócić uwagę, że wiadomo, są zaciski dodatnie i ujemne, ale mamy też przewód żółty i niebieski. To właśnie ładowarka jest w stanie wyczytać od różnych ogniw, które tu są zawarte, kiedy te ogniwo tak naprawdę jest w pełni naładowane. Przestrzegam przed tym, żeby to ogniwo, jeżeli jest ładowane, żeby na pewno nie było nasłonecznione, żeby ładowało się w normalnych warunkach, nie żadnych słonecznych, żeby nadmiernie ogniwo się nie przegrzało, ponieważ przegrzane ogniwo już nigdy nie wróci do swojej sprawności. Także jeżeli ładujecie, unikajcie słońca. Kolejną sprawą, którą tutaj, przedmiotem, który widzimy w tym opakowaniu, są, to jest jeden zestaw, drugi zestaw. To są łopaty śmigieł. Przykuwa uwagę ten element, który bardzo mnie cieszy tak naprawdę, bo w moim wcześniejszym dronie nie było takiego mocowania. Tutaj mamy gwint. Jest poprzeczny, jak to powiedzieć. On jest w drugą stronę zrobiony tak, że jeżeli silnik kręci się i siła nośna nas podciąga w górę, to nie ma sytuacji, że on się dokręci, więc tak naprawdę luźnie ręką, bez żadnych specjalistycznych narzędzi przy wymianie możemy go po prostu sobie nakręcić, a on podczas już odlotu sam się dokręci. Oczywiście możemy bardziej, ale nie musimy się o to martwić, że coś zrobiliśmy nie tak, więc w tym momencie serwis jest nam niepotrzebny. To możemy robić sami. No i latać trzeba tak, żeby Tych łopat nie uszkadzał, czego Wam życzę i sobie, ponieważ ja niedługo zakupię sobie do tego drona zestaw okularów. Ten dron już wspiera tą technologię i sprzedawca ze sklepu flytoy.pl zapewnił mnie, że niedługo poinformuje mnie o tym, że takie okulary już będę mógł zakupić. Ładowarka, tutaj nie ma co dużo mówić. Standardowa ładowarka, prawdopodobnie impulsowa. 1 amper, 15 V. To nie są parametry tak naprawdę, które nas interesują. To już wszystko załatwia ładowarka mikroprocesorowa, co się dzieje. Także słuchajcie, kochani, niedługo w kolejnych filmikach załączę, jak oblatuję ten sprzęt. Już jest już wieczór. Jest to mój, tak jak mówiłem, kolejny dronik. Mam nadzieję, że nie roztrzaskam tego sprzętu, ale i we wcześniejszych dronach, jak wiadomo, bywały różne sytuacje i z nich się trzeba było wychodzić. Także tutaj, o, tutaj jest jakaś jeszcze wkładka. O, to jest doskonała sprawa. Nie potrzebujemy mieć narzędzi. One są już zawarte w paczce. Podstawowe narzędzia. Mamy tutaj imbusy i klucz. Nawet jeszcze nie wiem do czego. Muszę zobaczyć instrukcję, do czego to wszystko służy. Także, kochani, to jest sprzęt moim mianem naprawdę sprzęt, który będzie dawał dużo radości. I osiągi, parametry tego sprzętu są takie, że 40 na godzinę to nie jest dla niego problemem. Ja nawet widziałem filmiki w internecie na tych takich zwanych tych rejsach, to potrafiły osiągać większe prędkości. Natomiast no jeszcze mój poziom pilotażu nie jest na tyle zaawansowany, żeby takie prędkości osiągać. A okulary to podejrzewam, że to jest też inny poziom nauki. No ale to jest kolejne wyzwanie. Cieszę się bardzo. Na płycie są zawarte i manuale, i być może nowe oprogramowanie. Chociaż prawdopodobnie jest najnowsze, które mogło wypuścić producent. Także kochani, polecam sprzęcik. Niebawem się zobaczymy.
Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Filmiki są niestety w pełni amatorskie, ale wolę inwestować w nowe zabawki niż w kamery, ani studio. Ja ten filmik zrobiłem po to, żeby ktoś miał łatwiej w zakupie i oglądnięciu tuż przed zakupem być może jakieś szczegóły dodatkowo się dowiedział. Także Walkera, czy inaczej może to się czyta, Runner 250, sprzęcik naprawdę godny polecenia. Widziałem, jak to lata, więc mam nadzieję, że niebawem wylecę w przestrzeń kosmiczną. Dzięki, na razie, cześć.